Siema, z tej strony zaś Damian, dzisiaj czwartek. Dzisiaj mamy amerykański poranek od rana, walczymy z Durango. Yy, I tak, co tu mogę powiedzieć? Olej mamy dzisiaj całkiem inny niż zawsze. Mamy olej z Mopara, głównie do amerykańskich aut, głównie to używamy, bo to, no że tak pamiętam, to jest stosowane najczęściej w tych amerykańskich autach. Yy, miskofiltr mamy w całości, tu jest niewymienny są filtr, tylko w całości z całą miską. Jest to z firmy Z F, my akurat montujemy Z F-a, bo takie są na amerykańskich autach też oryginalnie zamontowane w tych skrzyniach, więc nie bawimy się w inne zamienniki, no raczej staramy się zawsze tego oryginału trzymać. Yy, pokażę wam może olej, bo tego jeszcze nie pokazywał. Tu jest w tym aucie przejechane sto trzydzieści dziewięć tysięcy, to jest pierwsza wymiana, nie? Także no jest tam różnica, wiadomo, olej zawsze coś tam ciemniejszy będzie, nie? Ale tutaj po prostu widać i na maszynie było dosyć sporo widać tego oleju, że jest w stanie jakim jest. Długo trzeba było oczekiwać, żeby ten wziernik w ogóle pokazywał jakąkolwiek przejrzystość, żeby nie był czarny. Także to mamy gotowe, no i co? dwunasta prawie dochodzi, także po rano już mamy ogarnięte, jedno auto z głowy. Jedziemy dalej. Przy okazji, jak już nagrywam, pokażę wam coś nowego. Od niedłuższego, od ostatniego czasu zostaliśmy sponsorem yy, Czarnych Gorzyce. Pokażemy wam, mają piękny kalendarz. Jak żeby kiedyś kalendarz potrzebował, ale taki richtig fajny. To sobie możecie obejrzeć, taki piękny kalendarz z pięknymi piłkarzami. Oczywiście ja o piłce mam pojęcia na tyle, że ja na okrągło, to jest wszystko, co wiem o piłce, ale zostaliśmy sponsorem. Nasza firma została sponsorem Czarnych Gorzyce. Także od dziś na hasło wprowadzamy, na hasło Czarnych Gorzyce wprowadzamy pięć procent rabatu dla każdego fana tego klubu, żeby wspierać swoich. Także na dzisiaj to tyle, bo roboty jeszcze kupa, jutro piątek, trzeba kończyć pomału tydzień, także trzymajcie się, na razie, cześć.